Kolejwizja, Hermann Schmittendorf, serdecznie witam w naszym magazynie. Dzisiaj jesteśmy w Berlinie na terenie Międzynarodowych Targów Turystycznych I T B. Za chwilę sprawdzimy, jakie tutaj pojawiają się akcenty kolejowe oraz polskie. Serdecznie zapraszam.
Na początku marca tego roku Berlin, jak co roku, zapraszał na I T B, czyli Międzynarodowe Targi Turystyczne. Na tej największej na świecie imprezie turystycznej ponad dziesięć tysięcy wystawców ze stu osiemdziesięciu sześciu krajów zawarło umowy o wartości sześciu miliardów siedmiuset milionów euro ze stu piętnastoma branżowymi partnerami. Niskie ceny energii oraz stabilne warunki gospodarcze w wielu krajach Europy, ale także w Ameryce Północnej zachęcają do wydawania pieniędzy na wakacje przez mieszkających tam ludzi. Grecja oraz Węgry pokazały na targach przyrządzanie narodowych kulinarnych specjałów. Chociaż coraz bardziej popularne staje się szukanie informacji oraz rezerwowanie podróży za pomocą smartfonów, to jednak najlepszym wabikiem nadal jest bezpośrednie oddziaływanie na zmysły i uczucia podróżnych. Głównymi wakacyjnymi kierunkami Polaków są Egipt, Grecja i Hiszpania. sześćdziesiąt procent Polaków spędza wakacje w swoim kraju. Z jakich środków lokomocji możemy korzystać podczas urlopu? Niemiecka wyspa Rugia proponuje przerobiony na ekologiczny napęd elektryczny samochód marki Trabant. Jedno naładowanie baterii ma wystarczyć na półgodzinną jazdę po tej przepięknej wyspie. Przewoźnik autobus pocztowy zachęca do korzystania z rozkładowych połączeń prowadzących bezpośrednio do niemieckich nadbałtyckich kurortów. Natomiast B T E stawia na kolej.
Also wer gerne mit der Bahn reist, der reist natürlich auch sehr gerne mit dem Sonderzug, denn äh, was da auf uns zukommt mit äh, Linienverkehr und mit Bussen, da ist ja alles nur noch auf, auf äh, Platzkapazitäten ausgelegt, auf äh, ähm, ja, viele äh, Paxzahlen im Zug und wir im, im Sonderzug, wir legen da so Wert drauf, das Ganze äh, so zu machen, äh, dass eine Reisekultur im Zug erhalten bleibt, dass wir einen Speisewagen dabei haben, dass wir äh, die Möglichkeit haben, wenn es eine längere Fahrt ist, auch zu tanzen im Zug.
Kto lubi jeździć koleją, chętnie korzysta z naszych pociągów specjalnych. Obecnie w samolotach czy autokarach stara się maksymalnie zwiększać ilość miejsc kosztem komfortu. Coraz mniejszy jest odstęp między rzędami siedzeń. W naszych pociągach specjalnych szczególny nacisk kładziemy na kulturę podróży, oferując na przykład wagon restauracyjny czy miejsce do tańca. To jest również oferta dla pokoleń normalnie niekojarzących podróży z komfortem. Ten komfort zaczyna się już na dworcu. Inaczej niż na lotnisku nie trzeba zjawiać się na długo przed odlotem i poddawać wnikliwej kontroli. Korzystając z pociągów specjalnych, urlop zaczyna się w momencie wejścia na peron. B T E to przewoźnik kolejowy z siedzibą w bawarskim Norymbergu. Posiada własne składy wagonów, w tym wagony osobowe, kuszetki, wagony restauracyjne, a także własne lokomotywy. W zależności od potrzeb zamawia się pociąg w konfiguracji odpowiadającej danej grupie pasażerów.
Interesse ist eigentlich steigend. Es ist eigentlich steigend, je mehr wir bekannt werden, viele Kunden wissen nicht mehr, dass es die Möglichkeit gibt, ganze Züge zu chartern auf der Schiene.
Zainteresowanie naszymi pociągami wzrasta. Kluczem do sukcesu jest informowanie o tym, że w ogóle istnieje możliwość wynajęcia całego pociągu.
Aber je mehr Bekanntheit man bekommt, desto mehr Großgruppen chartern sich dann auch einen Zug alternativ zum Bus oder zum Flugzeug.
Coraz większa jest ilość dużych grup wynajmujących u nas taki skład, jako alternatywę do podróży autokarem czy samolotem. Na życzenie za dopłatą można nawet zamówić konkretny typ lokomotywy, ale przeważnie klienci takich pociągów nie mają akurat tego typu wymagań.
Machen wir, aber in der Regel ist es dem Kunden egal, was da fahren wird.
Jeżeli trzeba, spełnimy takie życzenie, ale z reguły klientom jest obojętne, jaka lokomotywa ciągnie pociąg.
Entscheidend ist viel die, der Service im Zug, das Catering, die Unterhaltung, die Erklärungen, die äh, Reiseleitung, aber die Lokomotive nachrangig.
Ważne, że podróż przebiega bez technicznych zakłóceń, że obsługa na pokładzie jest na poziomie, że oferujemy rozrywkę, że ludzie mają stały kontakt z pilotem grupy.
Aber wenn das gewünscht ist, dann machen wir das natürlich auch. Ja, einmal hier über die Messe natürlich, aber wir machen natürlich auch direkt Akquise am Telefon, dass man weiß, es gibt die und die Gruppe, die äh, häufig gemeinsam reist, und dann fragt man einfach mal, kennen Sie die Möglichkeit, mit dem Zug das zu machen?
Klientów znajdujemy na przykład tu na targach I T B. Są to biura turystyczne szukające partnerów. Dzwonimy także do grup, o których wiadomo, że regularnie organizują własne wyjazdy.
Und dann sind wir schon meistens im Geschäft, die kommen dann, schauen sich den Zug an, wir erklären das gesamte Konzept und dann, dann läuft es normal.
Pytamy, czy wiedzą o możliwości wynajęcia swojego pociągu. Często od razu decydują, że obejrzą nasze wagony, a potem już na stałe zostają naszymi klientami.
Und normal, wenn Sie einmal gebucht haben, dann denken Sie auch gar nicht mehr drüber nach.
Wystawione na berlińskich targach wagony udowodniły, że są zarejestrowane do przewożenia pasażerów w międzynarodowym ruchu. W tak zwanej siatce widnieją litery P L, co oznacza, że mogą kursować również po Polsce.
Wir sind erst im Januar einen sogenannten Treno Memoria gefahren. Und zwar von Italien aus nach Krakau, als im Auschwitz äh, das, äh, der Jahrestag war der Befreiung, haben wir aus Italien Studenten nach Oświęcim, Auschwitz oder äh, Krakau war die Unterkunft gefahren.
Dopiero co w styczniu tego roku jechaliśmy tak zwanym Treno Memoria, czyli pociągiem pamięci, z Włoch do Oświęcimia na obchody rocznicy wyzwolenia byłego niemieckiego obozu zagłady Auschwitz. Naszymi klientami byli studenci, którzy nocowali w Krakowie.
Polen ist regelmäßig bei uns im Angebot.
Polska jest regularnym celem naszych podróży.
Als wir von Italien gekommen sind, haben wir am Brenner gewechselt auf eine österreichische Lok oder eine Mehrsystemlok.
Wyjeżdżając z Włoch na alpejskiej przełęczy Brenner, zamieniliśmy lokomotywę włoską na austriacką, która poprowadziła pociąg do Brzecława w Czechach.
Die ist dann äh, durch Österreich bis nach äh, Břeclav gefahren, an der, an der, an der Grenze zu Tschechien. Dann hat die äh, tschechische Bahn übernommen und dann äh, äh, die polnische Staatsbahn.
Następnie nasz skład prowadziła czeska oraz polska lokomotywa. Staramy się, żeby naszymi partnerami były jedynie państwowe koleje danych krajów.
Wir machen halt alles mit den Staatsbahnen, soweit es möglich ist. Im Schnitt würde ich sagen bei vierhundert Personen.
Średnio jedna grupa obejmuje około czterystu podróżnych, ale pojedziemy z dwustu pięćdziesięcioma czy z ośmiuset osobami.
Wir fahren mit zweihundertfünfzig, wir fahren aber auch mit achthundertfünfzig. Die Gruppe, die von äh, Florenz da nach Polen gefahren ist, das waren sechzehn Wagen.
Tyle właśnie mieliśmy w specjalnym pociągu z Florencji do Krakowa.
Dann sind wir Normal sind fünfzehn Wagen äh, zugelassen, aber wir haben eine Ausnahmegenehmigung bekommen für mit sechzehn Wagen.
Normalnie jeden skład liczy piętnaście wagonów. Tym razem mieliśmy specjalne zezwolenie na doczepienie dodatkowego szesnastego wagonu.
Das waren an die achthundert Personen mit zwei Speisewagen.
W skład pociągu weszły dwa wagony restauracyjne oraz wagon wykładowy, w którym świadkowie, byli więźniowie, wspominali wyzwolenie tego obozu.
Wir hatten einen Wagen, wo also auch Zeitzeugen äh, der damaligen äh, äh, Befreiung noch dabei waren. Also es ist, sind alle Möglichkeiten gegeben im Zug, um die, um, um, um die Reise kurzweilig zu machen, aber auch äh, um sich gut auf das Ziel vorzubereiten.
Taką ofertę daje jedynie pociąg. Nie ma innego środka transportu, w którym w trakcie podróży można mieć czas na relaks, najeść się i jednocześnie przygotować do celu podróży.
Das gibt es bei keinem anderen Verkehr.
Rzeczywiście w wagonie pociągu specjalnego siedzenia są wygodne, klimat jest wyśmienity i co ważne, kuchnia jest wyposażona nawet do obsługi do pięciuset osób szniclami. Tak właśnie dokonano po drodze z Włoch do Krakowa. Gratulacja dla ekipy działającej za tym barem.
Die Speisekarte wird mit dem Kunden grundsätzlich abgesprochen. Also wir machen einen Vorschlag, wir haben Caterer, Vertragspartner und dann wird je nach Publikum, bei den Italienern gibt es dann mehr Nudeln und wenn die Bayern unterwegs sind, dann gibt es mal Weißwürste dabei.
Menu zawsze jest ustalane z klientem. Mamy doświadczonych partnerów od cateringu, więc przygotowujemy propozycje. Ostatnie słowo należy jednak do klienta.
Ja, also das wird grundsätzlich abgestimmt auf die, auf die Kundengruppe, die unterwegs ist.
Dla Włochów musi być makaron, a dla Bawarczyków parzona biała kiełbasa. Każdy dostaje to, co lubi.
In Wien machen wir immer so einen Versorgungsstopp, wenn wir von Italien kommen. In Matzleinsdorf ist ein großer Abstellbahnhof, da wird dann der Müll entsorgt, da wird nochmal Wasser aufgefüllt.
Jadąc z Włoch zawsze zatrzymujemy się w Wiedniu. Tam na dworcu odstawczym wyrzucamy odpadki, nabieramy wody.
Da ist schon Logistik, man muss schauen, dass die Personale auch alle da sind, verschiedenes Zugbegleitpersonal, Lokpersonal.
To niełatwe zadanie logistyczne, ustalenie kiedy i gdzie potrzebny jest personel, obsługa na pokładzie i pracownicy kolejarze.
Es ist schon alles exakt zu prüfen und so eine Vorbereitung für einen Zug, dauert auch äh, gutes halbes Jahr, bis das alles steht mit dem Fahrplan.
Wszystkiego należy dopilnować. Przygotowanie takiego pociągu, włącznie z ustaleniem rozkładu jazdy, trwa około pół roku. Wobec tego, czy pan również zachęciłby polskich turystów do dalekiej podróży?
Logisch, wir können von Polen genauso nach, zum Baden nach Italien fahren, das ist überhaupt kein Problem.
Dlaczego nie? Możemy spokojnie pojechać z Polski, żeby wykąpać się w morzu we Włoszech.
Wir fahren ja auch von äh, Deutschland nach Kroatien.
To żaden problem. W podobny sposób jedziemy z Niemiec do Chorwacji, gdzie nasz stały partner organizuje cały program na miejscu.
Wir haben einen kroatischen Partner auch bei uns am Stand mit dabei, der uns Programming macht, wenn wir mit äh, Gästen in Rijeka ankommen und die dann nach Opatija und auf die Hotels alles möglich.
Przyjmuje gości w Rijece, zabiera ich do Opatii i rozdziela po różnych hotelach. Na wszystko jesteśmy otwarci. Na swoim targowym stoisku własną ofertą kolejową wyróżniała się Ukraina. Można było wygrać weekend w Kijowie, zobaczyć autografy piłkarzy z Bayernu Monachium, ale także porozmawiać z dyrektorem ukraińskich państwowych kolei.
Сегодня мы привезли на выставку о себе заявить, что есть такая скоростная компания украинской железной дороги в Украине, которая на своем счету имеет подвижной состав.
Jesteśmy na targach w Berlinie po to, żeby poinformować o istniejącym na Ukrainie przedsiębiorstwie w strukturach ukraińskich kolei państwowych zajmującym się pociągami dużej prędkości.
Это десять поездов производства Крюковского, извините, пожалуйста, корейского производства.
Obecnie posiadamy dziesięć takich pociągów z Korei, dwa pociągi rodzimej produkcji z zakładu w Krjukov i jeszcze skład silnikowy.
Два поезда, которые вы видите, это производство отечественный Крюковский вагоностроительный завод и один поезд локомотивной тяги.
Naszymi pociągami obsługujemy rozkładowe kursy pasażerów po całym kraju.
Мы сегодня покрываем практически всю сеть Украины, Украины в перевозках
Cyfry dotyczące kolejnictwa na Ukrainie są imponujące. Państwowe koleje Ukrzaliznycja, w skrócie U Z, zatrudniają około trzystu osiemdziesięciu tysięcy osób. Rocznie przewożą pięćset milionów pasażerów i trzysta milionów ton towarów. Długość państwowych torów wynosi dwadzieścia dwa tysiące trzysta kilometrów, co plasuje Ukrainę na szóstym miejscu w Europie i dwunastym na świecie. Prawie połowa linii jest zelektryfikowana. Ukraińskie koleje posiadają około tysiąca sześciuset dworców, sto siedemdziesiąt pięć tysięcy wagonów towarowych, trzy tysiące lokomotyw elektrycznych i tysiąc osiemset spalinowych oraz tysiąc sześćset składów trakcyjnych. Ale to wszystko należy utrzymać, a to kosztuje. Brak nowoczesnego torowiska powoduje, że prędkości pociągów nawet dla mało rozpieszczonych pod tym względem polskich podróżnych trudno nazwać zadowalającymi. Otóż pociąg regionalny rozwija maksymalną prędkość siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, a regionalny ekspres oraz Intercity do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Tylko dla pociągów Eurocity oraz Intercity Plus, czyli nowych pociągów firmy pana dyrektora Labojka, dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę to minimum. Ale główne szlaki Ukrainy i tak nie pozwalają więcej niż na sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Problemy wynikające z niedostatecznej inwestycji w infrastrukturę kolejową przez państwo spotęgowały ujemne wyniki finansowe państwowych kolei. W ostatnich latach wydatki na zniżki dla studentów i dzieci do czternastego roku życia wzrosły czterokrotnie, kiedy dotacja państwa wciąż oscyluje na starym poziomie. Zwykły bilet kolejowy jest pięciokrotnie tańszy niż w Rosji, gdzie przecież pociąg i tak jest stosunkowo niedrogim środkiem lokomocji. Tak wyjaśniał dwa lata temu w wywiadzie dla ukraińskiej rozgłośni U R jeden sam minister infrastruktury Ukrainy. Przestarzały system rezerwacji miejsc sprawił, że niemożliwe było rezerwowanie miejsca z zagranicy w międzynarodowych wagonach doczepnych wracających z Doniecka, Dniepropietrowska, Charkowa, Lwowa, Odessy czy Simferopolu, na przykład do Polski czy Niemiec. Zamiast usprawnić system rezerwacji, wszystkie te relacje zostały skreślone, bo niby nie cieszyły się zainteresowaniem. Dopiero zorganizowane w dwa tysiące dwunastym roku mistrzostwa w piłce nożnej Euro dwa tysiące dwanaście obudziły decydentów. Po jakich torach wozić zagranicznych gości i jakimi pociągami? Rozpoczął się szeroko zakrojony program inwestycyjny, który trwa do dziś. Obecnie rezerwacji biletów można też dokonać online w internecie. Niestety konflikt wojenny na wschodzie Ukrainy nie ominął także kolei. Chcąc zamówić ukraiński bilet kolejowy, czytamy, że rezerwacja nie będzie honorowana w autonomicznym regionie Krymu, a pociągi do otoczonego walką miasta Mariupol chwilowo kończą bieg w Bedriańsku.
Wprowadzenie w dwa tysiące dwunastym roku pierwszych szybkich pociągów południowo-koreańskiego koncernu Hyundai dla wielu Ukraińców było zderzeniem dwóch światów. Nagle obywatel przyzwyczajony do poczciwego rosyjskiego i ukraińskiego taboru miał obcować z pojazdem pełnym high-tech. Jak to się robi, wyjaśnił pasażerom drobiazgowo specjalny film, swoistego rodzaju instrukcja obsługi.
Електропоїзди Hyundai. Інструкція для пасажирів. Сучасний міжрегіональний поїзд Hyundai на швидкості сто шістдесят кілометрів на годину перевозить п'ятсот сімдесят дев'ять пасажирів. Поїзд складається з дев'яти вагонів. Другий вагон, п'ятий, восьмий – вагони першого класу комфортності. Решта – другого класу. Всі вагони поїзду обладнані напівавтоматичними вхідними дверима. Відкриття та закриття дверей відбувається натиском відповідних кнопок. Відкриття дверей під час руху поїзду є неможливим.
Kiedy pasażerowie nauczyli się już otwierać drzwi nowego pociągu, seria awarii zaczęła spędzać sen z oczu dyrekcji kolei. Okazało się, że koreański cud techniki był słabo dostosowany do ukraińskich warunków. Nieraz elektronika kompletnie wysiadała, pociąg stał unieruchomiony na szlaku. Zbyt słabe koreańskie baterie szybko się wyczerpywały, więc zimą pasażerowie przy temperaturze minus piętnastu stopni Celsjusza zmarzli niemiłosiernie. Powodem incydentów był zbyt delikatny element przełączający w lokomotywie zasilanie z prądu stałego na zmienny. Nieznający realiów Ukrainy mógłby zapytać, a po co taki przełącznik? Przecież w jednym kraju powinien panować jeden system zasilania lokomotyw. Owszem, powinien, ale za czasów Związku Radzieckiego linie kolejowe na wschodzie Ukrainy zostały wyposażone w polski system, czyli trzy tysiące voltów prądu stałego, kiedy centralne magistrale, łącznie z regionem kijowskim, dostały nowoczesny system dwudziestu pięciu tysięcy voltów prądu zmiennego. Dalekobieżne lokomotywy na Ukrainie muszą więc być dostosowane do jazdy pod obydwoma trakcjami. To niby nie problem, gdyby na Ukrainie w dalszym ciągu nie funkcjonowała inna postradziecka specyfika. W normalnych sieciach trakcji kolejowej napięcie waha się w przedziale około dziesięć procent. W radzieckich sieciach jednak urządzenia są mniej precyzyjne. Zasilanie zmienia się więc w zakresie do trzydziestu procent. Z tak odbiegającym od światowych standardów systemem niezrusyfikowany koreański pociąg po prostu nie dał rady.
A dlaczego pewnego wieczoru pociąg Hyundai'a zerwał kilkaset metrów przewodów naziemnej trakcji, powodując na dodatek pożar? Niestety, znowu zawiodła zbyt precyzyjna zachodnia technika. W normalnych warunkach druty trakcyjne są naprężone według pewnego standardu. Odpowiednio usztywniony musi być odbierak prądu na dachu pojazdu. No ale postradzieckie, ukraińskie przewody są naprężane bardziej tolerancyjnie. Zbyt sztywny pantograf w takich warunkach musi zawieść. Wyrwie w końcu druty zamiast stale do nich przylegać. W międzyczasie te choroby nowych pociągów serii H R C S dwa zostały wyleczone. Są inne pantografy, przełączniki, akumulatory pokładowe. Koreański producent oficjalnie przeprosił za niedociągnięcia, przysyłając więcej niż zaplanowano personelu serwisowego. Poprawiono stabilność funkcjonowania w warunkach zimowych. Powoli pociągi te spełniają marzenia kolejowe decydentów o nowoczesnym ukraińskim kolejnictwie.
Это имеем двадцать три пары поездов.
Codziennie mamy w ruchu dwadzieścia trzy pary pociągów Hyundai.
Это сообщение Киев, Трускавец, Киев, Львов, Киев, Харьков, Киев, Днепропетровск, Киев, Кривой Рог, Киев, Одесса, Киев, Тернополь.
Chodzi o połączenia Kijów-Truskawiec, Lwów, Charków, Dniepropietrowsk, Krzywy Róg, Odessa, Tarnopol.
И у нас с учетом был такой маршрут Киев-Донецк.
Na początku obsługiwaliśmy również relację Kijów-Donieck.
На сегодняшний день мы его чуть-чуть прервали и работаем до Константиновки и до Красноармейска.
Obecnie trasę tę nieco skróciliśmy. Jeździmy do Konstantinówki oraz Krasnoarmijska.
То есть практически вся сеть железных дорог накрыта нашими перевозками. Мы сегодня даем предложение для любых видов перевозок, что индивидуально, что групповых.
Nasza oferta dotyczy zarówno turystów indywidualnych, jak i grup.
Наш в чем предложение? То, что сегодня туристы из Европы или из других стран мира могут добраться в Украину любым видом транспорта, аэропорт, море.
Chodzi o to, że turyści z Europy lub innych krajów przyjeżdżają dowolnym środkiem transportu, potem korzystają z naszych szybkich pociągów, jeżdżąc na przykład z Kijowa do Lwowa czy Charkowa w ciągu niecałych pięciu godzin.
И, естественно, наши поезда, которые сегодня могут из центра, из Киева или из любого другого города доставить вас э, по маршруту, ну, допустим, на Львов.
Chcemy połączyć komfort jazdy i szybkość.
Имеется вагон-бар, имеется информационный блок телевидения.
Nasze pociągi posiadają wagon barowy, gdzie można kupić napoje i jedzenie. Na pokładzie jest system informacji telewizyjnej.
Значит, кроме этого, мы имеем современнейшее предприятие по обслуживанию и ремонту этих поездов, которое оснащено самыми-самыми современными видами, э, техническими видами.
Sprawną obsługę naszych pociągów gwarantują warsztaty naprawcze na najwyższym technicznym poziomie. Natomiast ukraińska fabryka wagonów Krjukov z miasta Krzemieńczuk zaskoczyła wszystkich dwoma własnymi pociągami dużej prędkości. Pojazdy serii E K R jeden, popularnie zwane Tarpanem, są o połowę tańsze niż koreański wyrób, a do tego, jak twierdzi wielu fachowców i pasażerów, bardziej dostosowane do ukraińskich warunków przy jednocześnie wyższym poziomie komfortu. Nareszcie ukraińska telewizja miała co od razu chwalić bez wahania.
У кабіні тут як у літаку.
W kabinie wygląda jak w kokpicie samolotu. W pełni zautomatyzowane systemy, komputery czuwające nad jazdą, pozwalają na prędkość do trzystu kilometrów na godzinę. U nas na razie wolno rozpędzić się do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Pasażerów we wszystkich trzech klasach ucieszą wygodne fotele oraz ubikacja w systemie zamkniętym. Maszynista chwali pełną automatyzację pociągu. To jest rzeczywiście wielka przepaść. Panuje komfort w kabinie, jest nawet klimatyzacja. Ukraiński producent zapewnia, że wózki w jego pociągu są specjalnie skonstruowane pod względem szorstkich czasem rodzimych torów. Pasażerowie chwalą lepszy komfort siedzeń oraz przyjaźniejsze kolory wnętrza niż w koreańskim pociągu. Kiedy zapadała decyzja o zakupie szybkich pociągów, tylko Hyundai był w stanie dostarczyć nowych pociągów w ciągu osiemnastu miesięcy. Nie wykluczono, że teraz ukraińskie koleje kupią pojazdy ich rodzimej fabryki Super Ekspresów.
Два поезда, вернее, три поезда. Это производство Крюковско-Лоновского завода, так называемые тарпаны, которые вы сегодня видите.
Obecnie posiadamy trzy pociągi produkowane przez fabrykę Krjukov, w tym dwa Tarpany. Kursują w relacjach Kijów-Odessa, Kijów-Krzywy Róg i Kijów-Tarnopol.
Украинские производители работают на маршруте, на маршруте Киев-Одесса, Киев-Кривой Рог и Киев-Тернополь.
Dzisiejsza Ukraina to kraj znacznych przeobrażeń w kolejnictwie. O tym świadczą nie tylko nowoczesne pociągi, ale również takie inwestycje jak budowa dwutorowego tak zwanego Beskidzkiego tunelu. Około czterdzieści procent transferu towarów w handlu z Unią Europejską przechodzi obecnie przez wąskie gardło, czyli tunel jednotorowy. Nic dziwnego, że Unia finansowo wspiera projekt nowego tunelu, który ma być gotowy do dwa tysiące szesnastego roku. Dyrektor Lobojko zapewnia, że Ukraina jest otwarta również dla kolejowych fotoamatorów oraz miłośników kolejnictwa.
Никаких проблем, это все вопросы решаемые и для снимков, и для корреспондентов, для всех.
Nie ma problemu. Wszystko, co jest związane z robieniem zdjęć, czy dla mediów zagranicznych, czy dla prywatnych miłośników, załatwiamy bez problemów.
Это не входит в нашу компанию, но юго-западная железная дорога, они сегодня восстановили ряд вагонов времен еще царских, так можем сказать, паровозы, и этот раритет производит перевозки туристов по кольцу города, вокруг города Киева.
Nadmienić należy, że nasza firma matka, a dokładnie mówiąc południowo-zachodni oddział, zadecydowała o utrzymaniu do dyspozycji, że tak powiem, prastarych wagonów z carskich czasów, a także parowozów. Te historyczne składy kursują z turystami w regionie Kijowa, na zachodniej Ukrainie oraz w Karpatach i cieszą się dużym powodzeniem.
Это очень интересно, пользуется спросом. И такие же есть перевозки, ну, может быть, менее интенсивные в Западной Украине, в районе Карпат.
Dyrektor Lobojko ubolewa, że wiele kolejowych połączeń Ukrainy z zachodnimi sąsiadami zostało w ostatnich latach skreślone. Ale jeżeli chodzi o połączenie z Polską, to nie jest najgorzej.
Есть поезд Киев-Варшава и Киев-Краков, Львов-Краков, ну и до Вроцлава доезжаем, так что сообщение с Беларусью работает.
Istnieje pociąg Kijów-Warszawa oraz połączenie Lwów-Kraków. Jest więc czym odwiedzić nas z Polski. Obrazowo mówiąc, to są przetarte szlaki.
Dodajmy, że specjalna oferta U Z P K P oferuje nocne połączenia między Krakowem i Lwowem o dwadzieścia procent taniej niż cena regularna. Nawet do pięćdziesiąt procent taniej zapłacą za przejazd osoby, które ukończyły sześćdziesiąty rok życia, grupy liczące powyżej sześciu osób, a także dzieci do lat dwunastu. Do opłaty za przejazd należy doliczyć opłatę za miejsce sypialne.
Приезжайте, с удовольствием мы предоставим вам серьезно, красиво и удобно услуги по перевозкам.
Przyjedźcie! Chętnie przygotujemy dla Was przyjemne, poważne i przepiękne usługi przewozowe.
Ну, естественно, это ваш выбор, куда вы поедете.
Pozostaje tylko jeszcze wybrać cel jazdy. Polska wystawa na I T B skupiła województwa, powiaty oraz przedsiębiorstwa pod wspólnym hasłem Polska, pozwól być oczarowanym. A czym? Kanał Elbląski reklamowali pani i pan kapitan żeglugi śródlądowej. Śnieżka filmem przyrodniczym, a województwo łódzkie nowoczesnym Diabłem Borutą z Łęczycy. Były wyroby porcelanowe i pisanki, a uzdrowisko Cieplice zapraszało na masaż oraz leczniczą kąpiel oczu. Oferty medyczne oraz wellness są nadal atrakcyjnym atutem Polski. Opole przywiozło nie tylko foldery, ale także praktyczne mapy miasta oraz reklamowe notesy i długopisy. Odrębny folder kolejowy zaoferowało jedynie stoisko wielkopolskie. Dobrze, że starosta pilski Franciszek Tamas osobiście udał się na targi w Berlinie, żeby rozreklamować powiatową kolejkę w Białośliwiu. Stoiska polskie wyróżniały się ujednoliconym wyglądem, dającym gościom targowym możliwość rozpoznania od razu, z jakiego regionu kraju dana oferta pochodzi. Berlińskie targi były celem również dla dyrektora kolejki wąskotorowej w Żninie.
Berlin to, trzeba przyznać, są jedne z najważniejszych, największych targów turystyki na świecie. Dlatego nasza obecność tutaj jest obowiązkowa. Przede wszystkim jest to olbrzymi rynek miłośników kolei, no, którzy, mam nadzieję, dzięki naszej akcji promocyjnej zjadą na pałki. Przygotowaliśmy kilka wersji językowych, między innymi wersję niemiecką, która, mam nadzieję, skutecznie ściągnie fanów kolei właśnie z Berlina, z okolic. Tym bardziej, że w tym roku mamy naprawdę dużo do pokazania. Już pierwszego trzeciego maja na naszej kolei żnińskiej odbędzie się wielki festyn, na którym uczestniczyć będzie przynajmniej pięć, a może nawet sześć parowozów oraz kilka innych pojazdów trakcyjnych. Przygotowujemy się też we współpracy z kolejką w Białośliwiu do, do studwudziestolecia właśnie naszych sąsiadów z okolic Piły. Przy okazji też no, chcielibyśmy w tym roku uczestniczyć w kilku międzynarodowych imprezach, między innymi na spotkaniu miłośników kolei we Frankfurcie nad Menem, czy też na jesieni w okolicach Paryża na, chcielibyśmy wyjechać na europejski zlot kolei wąskotorowej. Powiat żniński no to jest wyjątkowy teren, który pełen jest atrakcji, bo kolejka to można uznać, że jest to tylko łącznik pomiędzy średniowiecznym Żninem, czy jeszcze starszym Biskupinem, czy też naszą wspaniałą Wenecją z Muzeum Kolei Wąskotorowej, czy też z urokliwą Gąsawą. No a dla niektórych też sama kolejka jest po prostu celem samym w sobie, tak żeby po prostu przyjechać i się nią przejechać, czy też zobaczyć na żywo, jak wygląda taki sapiący parowozik.
Na dzisiaj to jest wszystko w naszym magazynie. Mam nadzieję, że nasz reportaż był interesujący. Wobec tego do następnego razu. Do widzenia.